Siemaneczko, z tej strony Polska Mucha i dziś będziemy grać w... Uwaga, uwaga, nie, nie jest ja blok, tylko... Tylko, tylko... Mm, w Skywarsy na serwerze G C dwa kropka P L. Dobrze. O, o tak, ta mapka jest super. Czekajcie, trzeba układacz PlayStation przemieścić w inne miejsce, bo przeszkadza. Dobra. Yy, uwierzcie mi, że w tym naprawdę jestem koksem, ale nie wiem, czy akurat teraz wygram, ale... O, pięknie. Ale wcześniej byłem mm, bardzo dobry. Może nagram z takim jednym, mm, z takim jednym mm, panem, który, się na, który nie jest panem, ale się nazywa tak. Yy, nazywa się Cool Creepy. No to może z nim nagram jakąś serię, albo przynajmniej jakiś minigame. O, prawie bym spadł, fajnie. Yy, no. I to tak. No, tu, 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 tak. Otwieraj się. O, <laughs> pięknie. O, pięknie, pięknie, pięknie. <laughs> Co ja robię? Dobra. Dobra. I my, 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 żelazny napierśnik. Myślę, że Skywarsy naprawdę będą się często pojawiać na moim kanale. Już mam dwanaście subów. Uhuhu, dziękuję bardzo. Czemu? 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 Par Marian. Stary. He. I co? Marian, no i co? Co? Co Marian, co? O kurde! Nie zauważyłem cię. Cześć, też cię lubię. Też cię lubię, też cię lubię. Yeah! Motherfucker. Kurde, kurde. <laughs> Zginę zaraz. A, bo zginę, bo zginę, bo zginę. Trzeba jeść. Jabłka są zdrowe. Dobra. Dobra. Wierzcie mi, że byłem w tym naprawdę niezły. Bo dzisiaj chyba z paręnaście rundek naspykałem i poćwiczyłem. Nie, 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 jednak nie. Kurde, i znowu zapomniałem stop, stoper ustawić i nie wiem, kiedy skończyć nagrywać. Czekajcie. Żeby mi w tym czasie nikt nie wymienił. A, trzy minuty, dobra.
Mówię od razu, że ten odcinek będzie trwał dosyć krótko. Yy, o. Hmm. No dobra, już jesteśmy na kolejnej arenie. Ja nie mogę. Myślę, że około siedmiu minut ten odcinek potrwa, bo tą arenę myślę, że no pogramy już. I już tak, bo niestety jest taki, taki czas, w którym szkoła. Sprawdzian jutro, no trzeba się uczyć, tak? Ale nagrałem dla was odcinek, bo, bo mi się chciało. Tak. Czekaj, czekaj, ale żelazny miecz jest, więc fajnie. Bardzo świetnie ogólnie. I ktoś do mnie celuje z łuku, ale... Dobra tam. Ha! Oj, gówno! Dobra, już. Tak, idziemy na kolejną arenę. Tylko nie ta arena, ja nienawidzę. Ile jeszcze? No. Zawsze będę musiał... Aha, to nawet... Jeszcze ta arena, obiecuję. Tylko jak wygramy, jak to, to arenę wygramy na sto procent. To ar... Znaczy ja wygram. <laughs> Ja wygram. Mhm. Która godzina? pięćdziesiąt osiem. I gdzieś nagrywam, dobra. Mm. O, cztery, o, pięknie, czternaście, tylko jakby łuk jeszcze się trafił. To by było bajecznie. Bajka, szczaisz bajka, to bajka. Hmm, ale kolejne strzały. Pięknie. Set cały. Ogólnie będę miał niedługo V I P a na tym serwerze, dlatego by... A V I P może brać sobie na każdą rundkę Skywarsów diamentowy miecz. Więc... Będzie pięknie. O, bym miał... Tylko jeszcze... O kurde, ktoś ma dobry miecz. O, może trochę sprytu i go pokonam. Jak teraz przegram, no to już przykro mi, ale kończymy odcinek. Eee, głupek. Głupek ze mnie, masakra. Zrobię takie ładne strzały. czternaście czy ile ich było? Chyba szesnaście nawet. No nie czternaście. O, tu jest piękny, ktoś się wybudował. O, to... Co ty miód? Ha! Dobra, pięknie. Ktoś tu chyba, ktoś jest.
Jest tu ktoś? Halo? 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 Nikogo nie ma. A to to! Ktoś tu jest, ktoś tu jest. Wojeko. Cóż, cóż to za piękne imię. Tak! Dobra, jeśli tam odcinek wam się spodobał, mam Steve'a, kurde. Jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie strzelić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału. Dzisiaj tak bardzo szybko, ale no, jak, no zasubskrybujcie mój kanał i...